Witaj w kursie, z którego dowiesz się, jak korzystać z usługi Yammer. Nazywam się Rafał Madycki. W tym odcinku opowiem o wysyłaniu prywatnych wiadomości. Z każdym użytkownikiem usługi Yammer możesz komunikować się za pomocą prywatnych wiadomości. Aby utworzyć taką wiadomość, przejdź do skrzynki odbiorczej, a następnie wybierz Create Message. Taką wiadomość możesz przesłać do grupy oraz do użytkownika usługi Yammer. Podajemy użytkowników, do których taką wiadomość chcemy wysłać i podajemy treść wiadomości. Do wiadomości możemy dołączyć załączniki. Wybieramy przycisk Send. Teraz poczekajmy chwilę na odpowiedź. Po otrzymaniu odpowiedzi automatycznie pojawi się ona w sekcji nieprzeczytanych wiadomości. Kliknijmy, aby ją przeczytać. Aby odpowiedzieć na wiadomość, po prostu napisz wiadomość pod odpowiedzią. Dziękuję za udział w kursie. W kolejnym odcinku opowiem o korzystaniu z usługi Yammer na telefonie komórkowym.